Witajcie kochani z kawką i dzisiaj pokażę Wam kolejne moje zdobycze z AliExpress. Zresztą co już na pewno wiecie po tytule. Więc przechodzimy. Oczywiście wszystkie linki będą standardowo na dole, więc jeśli ktoś jest ciekawy, niech sobie tam zajrzy i zobaczy, co i jak wyglądało i ile kosztowało. Więc zaczynajmy. Na sam początek pokażę Wam to, co mam w uszach. A zamówiłam sobie przepiękne kolczyki, które naprawdę pięknie wyglądają na uszach. One są dość długie. Gwiazdka, słońce, księżyc. Bardzo leciutkie i bardzo ładnie wyglądają, naprawdę bardzo ładnie. A kolejną rzeczą będzie to również coś z biżuterii i mam to na sobie. Specjalnie włożyłam, żeby Wam to pokazać, jak wygląda na mnie. A jest to naszyjnik składający się z trzech warstw. Tutaj mam jakieś kuleczki, gwiazdeczki i oko, które w środku ma niebieską cyrkonię. Zobaczcie. Wydaje mi się, że to też bardzo ładnie wygląda, chociaż w połączeniu z tymi kolczykami i z tym takim bogatym naszyjnikiem wydaje mi się, że no trochę jest tego za dużo. Wolałabym wybrać pomiędzy tych rzeczy jedną rzecz. No i wydaje mi się, że wtedy byłoby lepiej. Ale to nie, przechodzimy dalej. I tutaj mamy paczuszkę. Ja wiem, wszyscy mają, wszystkie kobiety to mają, a ja nie miałam, ale już mam. A mam, nie miałam, a już mam zalotkę do rzęs. No wiecie, do czego zalotka służy. Wybrałam sobie zwykłą, najprostszą zalotkę z różową rączką. No nic specjalnego, w zestawie nie było tych gumeczek, no ale to sobie spokojnie można domówić, więc nareszcie będę mogła sobie podkręcać rzęsy taką zalotką. Następną rzeczą jest to taki mały bukiecik kwiatuszków, który zamówiłam do zdjęć, do jakiegoś wieńca, do jakiegoś bukietu ze sztucznych kwiatków. Na pewno wykorzystam, tym bardziej, że to kosztowało bardzo, bardzo groszowo. Groszową sprawą to było. Jest naprawdę uroczym, malutkim bukiecikiem, zobaczcie. I przechodzimy dalej. Tutaj mam taką rolkę. Chcemy zrobić taki niewielki remont w kuchni. No i tą naklejkę, którą mam, trzeba będzie usunąć, więc zamówiłam sobie kolejną. Tylko jest ta inna naklejka, a wygląda o tak. Więc mamy tu filiżankę, serduszko, napis coffee. Coś takiego, zobaczcie, obklejone w folii, do tego taki wałek, żeby to nam się nic nie uszkodziło. Powiem Wam tylko, że to jest ciężko przykleić, bo te wszystkie elementy, jak oderwiemy na raz, to się wyginają w każdą stronę, jest naprawdę ciężko, więc tym u mnie na pewno się zajmie mąż. A taka naklejka również była niedroga i fajnie tak udekoruje nam pomieszczenie.
W naszym przypadku będzie to kuchnia. Kolejną rzeczą, która, zobaczcie, jak przyszła zapakowana, oczywiście jeszcze w torebkę taką ochronną. Mamy bąbelkową torebkę i taką torebkę zwykłą, przezroczystą, a w niej są kolczyki, które są przepiękne. Kolczyki, które wyglądają jak skrzydełka motylków z kolorowymi cyrkoniami o takiej imitacji złota. Zobaczcie, no przecudne. Bardzo ładne, eleganckie, takie kolorowe kolczyki przy takim słonecznym dniu bardzo ładnie się odbija od tych kryształków światło i tak się błyszczą. Więc takie kolczyki zamówiłam sobie. Mam tylko nadzieję, że one się nie będą przekręcać tak jak tutaj na uchu, więc no zobaczymy, zobaczymy. Kolejnymi rzeczami są to 4 pędzle, bardzo, bardzo mięciutkie, bardzo i takiego kolorku nietypowego, bo czarno-granatowe. To samo się tyczy rączek, bo mają takie cieniowane rączki. Ja już albo jeden, albo taki zestawik pędzelków mam, więc teraz pora na następny zestaw, ale zestaw to nie będzie dla mnie. Ale na razie Wam nic nie będę mówić, bo nie chcę, żeby ta osoba, co mnie ogląda, wiedziała. Tak, nic więcej nie mówię. Tak, i kolejny zestaw również mam dla tej osoby i jest to zestaw 12 pędzli i to są pędzle typowo do oka, czyli do blendowania, do nakładania, do eyelinera, chociaż można ten malutki pędzelek wykorzystać i do ust. W sumie zastosowanie można do wszystkiego można je wykorzystać. Ja już taki zestaw pędzelków mam, już nie będę ich otwierać, żeby były w tych osłonkach. I tutaj mam jedną rzecz, która jest naprawdę super, sprawdziła się w 100% u mnie, dlatego zamówiłam po raz drugi i jest to worek na odzież. Nie będę wyjmować, plastikowy worek, do którego wkładamy jakieś tam ubrania i w środku mamy taką dziurkę, wkładamy rurę odkurzacza, wysysa nam powietrze i z takiej wielkości zmienia się tak. Ja w takim worku mam poduszkę, wielką poduchę, taką z piór poduchę prawdziwą i ona, no jak poducha, poducha jest wielka, a zajęła mi dość mało miejsca, że jest w łóżku włożona, więc taki worek naprawdę ułatwia nam życie i dodaje nam więcej miejsca, no zwłaszcza jak po zimie, no te kurtki dużo miejsca zajmują, więc, czy jakieś grube swetry, więc taki kolejny worek. I ja mam teraz troszeczkę mniejszy, bo mam 60 na 80, ale sprawdza się w 100%. W środku mamy taki jeszcze suwaczek plastikowy, żeby zamknąć. Naprawdę polecam Wam, bardzo dobra rzecz. Patrzę, czy ja to wszystko dzisiaj już wyjęłam. Tak, podzieliłam sobie te paczki wszystkie na jeszcze jedna będzie paczka, jeszcze jeden filmik będzie, bo jednak byłoby tego za dużo. Ale tu widzę, że jeszcze mam malutką torebeczkę z biżuterią. Jakąś tu biżuterię mam. Powiem Wam, że ja wolę o takie torebki z tymi właśnie zatrzaskami niż o takie. Bo to już No już nie wykorzystam, a taką to sobie mogę otworzyć, wyjąć i włożyć jeszcze raz. I tutaj coś mam z biżuterii. Aha, to już ja wiem, co to jest. Ok, zdjęłam. Tamten będzie na pewno teraz lepiej, dużo lepiej widać. Ja już go nie będę zapinać. Ten jest taki delikatny, zobaczcie, i bardzo ładnie wygląda. Te blaszki tak się odbija od nich fajnie światło. Gwiazdeczka taka subtelna w środku i taki dłuższy wisiorek z takim prostokącikiem do jakiejś bluzki z dużym dekoltem albo sukienki, albo nawet i tak. Można zawsze to schować czy wyjąć, jak to woli, ale mi się najbardziej podoba właśnie taka ta gwiazdeczka i te kolczyki również. A, ja właśnie zauważyłam, ale jestem gapa, zobaczcie, że tu jest ten kolczyk inny. Tu jest księżyc mały, a tu jest słońce, a tu jest księżyc na dole, a tu jest słońce i gwiazdka. No wiecie co? No wiecie co? Aha. Więc to tak wygląda, moi drodzy. Te kolczyki różnią się od siebie. Ja dopiero teraz to zauważyłam. Nie wiem, jak ja mogłam to przeoczyć. Więc tak, to tym bardziej zyskują na tym swoim uroku, że różnią się jeden od drugiego. Mi to się bardzo, bardzo podoba. I to wszystko, kochani, na tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że taki krótszy haul będzie lepiej się Wam oglądał niż taki jeden długi. To tyle. Żegnam się z Wami. Pa, pa, pa.